Centrum Kultury Muza w Lubinie zaprasza na dwa spektakle akrobatyczne Julia w Krainie Marzeń w wykonaniu Teatru Ocelot. Pełne emocji widowisko tworzone z pasją przez akrobatów oraz dzieci i młodzież lubińskich szkół, które szkolą się pod okiem profesjonalistów. czterdzieści pięć minut popisów akrobatycznych, powietrzny taniec i pantomima. Zapraszamy w sobotę osiemnastego maja o godzinie siedemnastej oraz we wtorek dwudziestego ósmego maja o godzinie dziesiątej. Szczegóły na w w w kropka c k muza kropka e u.
Jupitery rozbłysły nad legnickim stadionem. W sobotę podczas meczu Miedzi Legnica ze Stomilem Olsztyn odbyła się inauguracja sztucznego oświetlenia na miejskim stadionie. Wszystkie prace wykonano zgodnie z planem, a inwestycja, którą sfinansowało miasto, została zakończona w zapowiadanym wcześniej terminie, czyli do końca kwietnia. Oświetlenie zbudowało konsorcjum firm z Warszawy i Gostynina. Punktualnie o dwudziestej rozpoczął się pierwszy mecz na legnickim stadionie przy sztucznym oświetleniu. Cztery potężne maszty stoją w narożnikach, są wyposażone w platformy z reflektorami. Nowoczesne oświetlenie pozwoli na przeprowadzenie transmisji telewizyjnych z meczów rozgrywanych w godzinach wieczornych.
Inwestycja zrealizowana. Parametry oświetlenia gwarantują pełną możliwość wykorzystania tego, co daje technika współczesna, czyli transmisji w H D. Według protokołu odbioru mamy oświetlenie na poziomie dziś około tysiąca ośmiuset luksów przy jeszcze niepełnej mocy osiągniętej. Szacujemy, że przyszły rok po około sześćdziesięciu godzinach będzie pełna moc. I są jeszcze rezerwy, ponieważ przy realizacji inwestycji zabezpieczyliśmy jeszcze dodatkowe okablowanie, które jest wyciągnięte na poziomie platform maszt oświetleniowych.
Natężenie światła jest różnorodne, a reflektory świecą wręcz ze snajperską dokładnością, o czym mogli się przekonać kibice, którzy przyszli na sobotni mecz. Aby obejrzeć pojedynek piłkarzy Miedzi Legnica ze Stomilem Olsztyn, stadion odwiedziło blisko trzy tysiące osób.
W tej chwili mamy przy, przy udziale wykonawcy dwa, dwa mecze przy oświetleniu, przy jego obsłudze. W ramach też i tej gwarancji, która jest ze strony wykonawcy zabezpieczona czy, czy wymagana przez nas jako inwestora.
Niestety nie udało się połączyć inauguracji sztucznego oświetlenia na stadionie ze zwycięstwem gospodarzy. Miedź Legnica uległa rywalom z Olsztyna dwa do jednego. Rozgoryczenia po spotkaniu, które drużyna w przypadku zwycięstwa miała zadedykować władzom miasta, nie krył trener legnickich piłkarzy.
Inauguracja świateł wynikiem nie wyszła. Nie wiem dlaczego przez dziesięć minut przerwy można zapomnieć grać w piłkę. Pierwsza połowa, tak jak trener powiedział, kapitalna, druga bramka prawdopodobnie po meczu. No i bramka w czterdziestej siódmej minucie podnosi nadzieję Stomilowi. My natomiast kopiemy się w czoło.
Oświetlenie miejskiego stadionu kosztowało blisko trzy miliony złotych, wybudowało je konsorcjum Polkord i Adalight.